Witam. Jadę na Pogorię jeden, na plażę. W pierwszy dzień świąt. Będę szukał na plaży, rzucał magnesem i wejdę pewnie do wody. Dzisiaj jest piękna pogoda, także spokojnie będzie można pochodzić. Właśnie jestem w Sosnowcu.
Za sześćset metrów skręć w lewo na rozwidleniu.
No, nawigacja dobrze prowadzi, także nie zgubię się. Pierwszy raz będę na tym zbiorniku, także moje pierwsze poszukiwania, które będę nagrywał. Postaram się przynajmniej.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Jeszcze nigdy nie próbowałem tak. Robiłem takie wstawki dla Odyna, nic więcej. Zobaczymy, jak to będzie. Jestem na parkingu na Pogorii jeden. Pogoda piękna. Idę na molo zobaczyć, co tam się dzieje. Samochodów dużo. Zobaczymy, jak molo wygląda, czy jest ośnieżone. Znaczy się nie molo, a plaża. Widzimy się na plaży. A to jest plaża. Ładna plaża do szukania. Ludzi mało, za to kaczek dużo. Pochodzi się dzisiaj. Kaczuszki będą mi towarzyszyć. Nie jest to duże jezioro, ale napijemy się kawki i do pracy. Trzeba coś poszukać. Może akurat coś się znajdzie. Ładna pogoda, także trzeba to wykorzystać. Nawet morsy są. Nie jest im zimno. Także do pracy. Najpierw kawka, trzeba coś zjeść i wykrywacz, i do wody, i na plażę. Mam taką kawiarenkę włoską. Zalewamy wodę. Sitko. Kawka. Kawka świeżo była zmielona. Także sypiemy kawusie. Trochę ubijemy. Zakręcamy i odpalamy. Tylko gdzieś wsadziłem. O, jest.
Tu muszę takie urządzonko do podtrzymywania, żeby większy płomień był. Właśnie zagotowała się woda i lejemy do kubeczka. Mleczko musi być. Jest godzina dziewiąta czterdzieści. Na zewnątrz bardzo mocne słońce. Także nie wiem, czy kamera by to potrzebowała. Pierwszy raz tak nagrywam, także nie wiem, jak to wyjdzie. Ustawianie kamery i tych innych rzeczy, tak jak to Adam robi. Zostawia kamerę, odjeżdża i tego. Ja to boję się, że albo ją przejadę, albo zanim się zatrzymam i tego, to ją ktoś ukradnie. Także na razie tak to robię. Ale powoli się nauczę. Może mnie widać. A jak nie, to poprawi się potem. Jak pewno co niektórzy wiedzą, od marca jeżdżę tym oto, jak to mówią, koniowu, koniowozem. Ale dla mnie to jest moje Elysium. Także nawet fajnie mi się tu mieszka. Duże łóżko, ogrzewanie gazowe, duża lodówka, ocieplone, chociaż ta zima już dała mi się trochę we znaki, ale się chyba uodparniam na niskie temperatury. Raz miałem przy tych minus piętnastu w nocy, rano się obudziłem, było prawie minus jeden w środku. Zapomniałem szyberdachu zakręcić, także <laughs> ale nie było źle. Oby, oby tak dalej. Także widzimy się na plaży. Pogoria morsuje. Dzisiaj zlot jakiś morsów jest. Piękna pogoda. Sprzęt jest gotowy, także można zaczynać. Widać już ktoś tu rył. <laughs> Szukali, szukali. Może ja też coś znajdę. Zobaczymy. Tutaj jest pustka, także stąd zacznę i będę szedł w tamtą stronę. No to szukamy. Gwóźdź. Tu gdzieś jeszcze był jest jeden sygnał. Jest pierwsza monetka. Ciekawe, co to jest. Jeden grosik. Dobre i to.
Może coś jest jeszcze? O, jest. Pięć groszy. Dobrze jest. Szukam tego już kilka. I nie umiem tego... O, jest w końcu. Jest, dwa złote. <laughs> Dobre. O, jest. Złotóweczka. I chyba niedawno była zgubiona. To już taka druga ta rzecz. Nie wiem, to jakieś kawałki ołowiu, cholera wie, co to jest. Jest. Co to jest? Złotóweczka. To jest druga złotóweczka. Ciekawe, czy coś tu jeszcze jest. Gdzieś tu miałem sygnał. Jest gdzieś tu.
Siekierkę sobie zamówiłem wczoraj. Mam nadzieję, że przyjdzie w środę. No taką na wypasie jakoś.
Dwa złote. Jest. Trzecia, trzecia dwójka. Ciekawe, co... O, już widzę, co to jest. O! <laughs> Kurczę. Srebro to chyba nie jest. Potem sprawdzę, czy... Ale wątpię, żeby to było srebro jakieś. Jest jeszcze coś? Czas na podsumowanie. Dzisiaj chodziłem około czterech godzin. Więcej się nie dało, bo jakiś zlot był na turystów. Nie, nie na turystów, tylko morsów. I także było dużo zajęte i musiałem zakończyć yy, na, na jednej części. W sumie tu uzbierałem pięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, niecałe czternaście złotych. Jakieś żółt, yy, ten, biżuteria, ale to chyba jakaś dzie-, dziecinna. Na pewno nie jest srebra. To też myślałem, że, że coś szlachetniejszego będzie niż tombak, ale chyba to jest tylko miedź i nic więcej. A poza tym kapsle jakieś, mógłbym powiedzieć, że to są odłamki Gwoździe, baterie, zrywki, także yy, szału nie ma. A poza tym rozmawiałem dzisiaj z Odynem, bo z moim ładowaniem tych baterii jest problem. Może problemu nie ma, tylko za mało jest prądu w bateriach, bo mało słońca, mało jazdy, a moja lodówka zabiera mi tyle prądu, że niestety trzeba ją wymienić. No i Odyn powiedział, że mam ją wyrzucić, kupi mi taką specjalną do kampera. Także będziemy wymieniać też lodówkę. W sumie to z tym ładowaniem to dzisiaj miałem, miał, było ładowanie, było słońce ładnie, ale jednak krótko to jest. No i niestety urządzenia moje, moje zżerają trochę prądu więcej niż, niż się ładuje, także te akumulatory moje nie są non-stop naładowane i trzeba coś z tym zrobić. No, także to jest tyle ładowania było dzisiaj. Nie jestem biegły w elektryce, ale coś tam to mówi. Ale z tego wyszło, że chyba więcej zużyłem niż mi się naładowało. No, także to by było dzisiaj na tyle. Nic. Pozdrawiam wszystkich, którzy zechcieli mnie obejrzeć. Może yy, następnym razem będzie więcej tego do pokazania. Cóż więcej. To do następnego razu.